Kochani, byłem w podróży dookoła świata, skakałem z samolotu, no generalnie zrealizowałem wszystkie swoje marzenia, jakie miałem na liście, robiłem rzeczy nieprawdopodobne, ale to, co uderzył we mnie Miron tutaj na siłowni i to, co się udało wykręcić, to jest coś nieprawdopodobnego. I powiem wam, że chociaż robiłem naprawdę różne rzeczy w moim życiu, przygoda związana ze sportami sylwetkowymi to jest coś niebywałego. I teraz najciekawsze jest to, że to była jedna z najtańszych przygód, gdzie no nie była jakoś super tania, ale generalnie jedna z najtańszych, to mógłbym ją przyrównać do podróży dookoła świata. To jest takie same doświadczenie po prostu czegoś innego. I tu, kochani, dla was jest taki tip, że my często szukamy jakichś doświadczeń, marzy się nam nie wiadomo co, jeżdżenie nie wiadomo gdzie. A tu na miejscu w Zabrzu ja znalazłem pasję, która jest po prostu nieprawdopodobna. I tak jak mówię, no dla mnie to jest taka sama przygoda jak podróż dookoła świata. Profesjonalnie podejść do tematu budowania swojej sylwetki i stworzenia wymarzonego ciała. I to bym chciał bardzo podziękować Mironowi Heńce, bo gdyby nie on, gdyby nie jego doświadczenie, bo jest mistrzem Polski w kulturystyce, to na pewno by to nie przeszło tak gładko i nie zrobiłbym formy życia w 3 miesiące, <laughs> 6 miesięcy, a teraz obecnie mamy dokładnie 7 miesięcy od rozpoczęcia projektu. I kochani, to jest naprawdę coś nieprawdopodobnego. Zachęcam was do tego gorąco, żebyście zaczęli trenować, żebyście zaczęli cisnąć. Teraz jest dobry moment, bo mamy listopad i żeby wykręcić formę na lato, naprawdę możecie zrobić nieprawdopodobne wyniki. I kochani, z tego miejsca chciałbym was zaprosić na pokład Formy Życia 3. To już trzecia edycja. I co jest najpiękniejsze w tym, to to, że postanowiliśmy z Mironem, że wspólnie razem jedziemy wszyscy na wakacje. I teraz, kochani, ja wiem, że wielu z was chciałoby ze mną zbić pionę, a już nie wspomnę o tym, żeby Life Mastery zrobić i podróżować. Najprawdopodobniej to będą Mazury, ale możecie dać znać, czy wolelibyście nad morzem coś takiego zrobić, taki wypad trzydniowy, czy w góry, ale chyba będą Mazury, bo dużo osób już na grupie nas do tego prowokuje. Także kochani, razem możemy trenować, inspirować się do tego, żeby zrobić po prostu sylwetkę swoich marzeń. Macie całą wiedzę od Mirona, masę moich szkoleń, które kosztowały no, grube tysiące złotych, jak ludzie na nie jeździli, a mamy je ponagrywane. Teraz planuję masę tak samo szkoleń z rozwoju duchowego dla was, czyli dla uczestników trzeciej grupy nagrać. Generalnie ten projekt to jest Mistrzostwo Świata. Także jeżeli, kochani, marzyło się wam, żeby wykręcić formę życia i zrobić to z takim przytupem, to nie ma lepszego miejsca moim zdaniem niż pod skrzydłami Mirona i gdzieś tam przy moim czuwaniu nad całym projektem. No jest to coś nieprawdopodobnego. Grupa w ogóle Formy Życia, Mistrzostwo Świata, jacy są uczestnicy, jaka jest pozytywna energia, każdy się z każdym wspiera. No jest to po prostu rewelacja, także To będzie projekt, który najprawdopodobniej będzie trwał naprawdę wiele lat, bo ja całe życie trenowałem, a najlepsze jest to, że żadnych efektów z tego nie było. Ja nie wiem, czy macie tak samo, ale ja naprawdę trenowałem codziennie latami. Ja nie potrafiłem, poza tym, że dobra, wzrastałem siłą, ale ja w ogóle nie wyglądałem. <laughs> Także dopiero dzięki Mironowi i jego wiedzy zrobiłem coś nieprawdopodobnego. Nasi grupowicze też wykręcają niesamowite formy. Za niedługo się zresztą będziemy tym chwalić, bo pod koniec połowa lutego będziemy mieć właśnie ich zdjęcia porównawcze od początku projektu i na końcu. Także nie będzie, że tylko ja wykręciłem niesamowitą formę, ale i pewnie masa naszych uczestników. Także kochani, link macie w opisie tego filmu. Jak chcecie dołączyć do grupy, trenować ze mną pod okiem Mirona, tyle szkoleń, no i razem jeszcze przede wszystkim te wakacje, które mi się już od dawna marzyły, żeby połączyć nas, ludzi świadomych, przebudzonych i żebyśmy razem wyskoczyli na wakacje. Także sobie tylko wyobraźcie, jaka będzie jazda, bo ze mną to jest zawsze jazda bez trzymanki. Już sobie to wyobrażam, jak na takich Mazurach wypożyczamy skutery, jachty, mam patent sternika. <laughs> Będzie to coś na pewno niesamowitego. Także kochani, dajcie znaka w komentarzu koniecznie, czy podoba wam się ten projekt, czy chcielibyście wejść. Dajcie znaka, więcej informacji macie tutaj w opisie, wbijajcie. Ja się nie mogę doczekać formy na lato i tych wakacji. Trzymajcie się, pozdrawiam was. Hej.